Cześć, tu Mariusz. Na dzisiejszym filmie odpowiem na Wasze pytania. Serdecznie zapraszam do obejrzenia tego filmu. Mam przygotowane pytania z Facebooka, Instagrama, będę je czytał z telefonu. Także przechodzimy do pierwszego. Jakie błędy popełniłeś jako początkujący i jakie najczęściej dostrzegasz u innych? Moim największym błędem, a właściwie błędami było przekarmienie pająków. E, inaczej, nie da się przekarmić pająka w taki sposób, że, że pająk po prostu z przejedzenia zdechnie. E, jeżeli pająka nakarmimy typu naziemnego, jeżeli on się wzepnie na przykład na szybę e, i, i spadnie, jest szansa na to, że ten odwłok rozbije, e, pęknie mu, a jeżeli, jeżeli taki odwłok pęknie, no to wiadomo, że już takiego pająka nie uratujemy. Więc jeżeli chodzi o e, najczęstsze błędy, to właśnie doprowadzanie pająka do takiego stanu, w cudzysłowie, do balona e, i, i przekarmienie właśnie w taki sposób. E, Drugim błędem jest to, że karmimy pająki zbyt dużym pokarmem. Fajnie to wygląda, jak pająk walczy z takim dużym karaczanem, czy też świerszczem, ale, ale lepiej jest podać więcej sztuk na przykład wylęgu niż jednego za dużego i mamy większe zagrożenie, że ten jeden karaczan zabije nam na przykład podczas wylinki pająka niż kilka, kilka malutkich, które na pewno będą się gdzieś ukrywać. Także to są moim zdaniem dwa największe błędy popełniane przez początkujących. Drugie pytanie. Czy stosujesz jakiś rozkład jazdy na hodowli? Mamy cykl mm, pracy na, na hodowli, jest on podzielony e, na dwa tygodnie, czyli pracujemy w cyklu dwutygodniowym. Zazwyczaj w poniedziałki karmimy wszystkie gatunki nadrzewne oraz e, wrażliwe, czyli te, które e, są po prostu rzadsze i, i potrzebują więcej opieki. W czwartki karmimy na przykład gatunki podziemne i naziemne. One są u nas karmione co dwa tygodnie. Co piątki karmimy nasze dorosłe samice oraz podrostki, które zostają u nas, a w poniedziałki, wtorki i środy od rana są przeznaczone na, na pakowanie i realizowanie wysyłek. Trzecie pytanie. Ile czasu zajmuje karmienie całej hodowli? Teoretycznie przez dwa tygodnie, jeżeli mamy tą sekwencję, o której wcześniej powiedziałem, no to da, udaje nam się nakarmić wszystko. Oczywiście jeszcze trzeba wziąć pod uwagę to, że mamy też pająki, które nie są na sprzedanie i one też wchodzą właśnie w skład karmienia. E, także mm, około dwóch tygodni jesteśmy w stanie nakarmić wszystko, a jeżeli chodzi o prędkość karmienia, e, no to zdarza nam się przy, przy szybszym tempie, że potrafimy nakarmić około trzystu sztuk na godzinę. Jakim cudem Pan ogarnia tak dużą ilość ptaszników jednocześnie? A jednocześnie nie ogarniam pająków. <laughs> <laughs> Bo nie da się jednocześnie. No tak jak wcześniej wspomniałem, są, jest, praca jest podzielona na etapy. E, mamy podzielone karmienie na maluchy, dorosłe i podrostki. Jaką utrzymujesz temperaturę na hodowli i w jaki sposób ewentualnie dogrzewasz? E, temperatura na hodowli e, waha się od dwudziestu czterech do dwudziestu siedmiu stopni, a jak dogrzewam? No nie dogrzewam pająków, tylko i wyłącznie używam ogrzewania podłogowego, e, czyli ogrzewam całe pomieszczenie i to w zupełności wystarcza. Jeżeli w takiej hodowli, tak jak nasza, mam temperaturę właśnie dwudziestu pięciu do dwudziestu sześciu stopni, to w terrariach i tak jest zawsze troszeczkę cieplej, bo zastosowane oświetlenie L E D owe także trochę przekazuje ciepła i jeżeli terrarium stoi na półce, na której pod spodem wisi oświetlenie L E D owe, no to także ta temperatura w terrarium powyżej się podnosi. Także różnica jest taka, że jeżeli mamy tutaj dwadzieścia pięć stopni, to w terrariach mamy około dwudziestu sześciu, siedmiu, a czasem osiem, ośmiu stopni. Szóste pytanie. Jakie były Twoje największe porażki na hodowli? Zdarzyło mi się kiedyś inkubować Poecilotheria formosa. To było moje pierwsze rozmnożenie tego gatunku. Zamknąłem je w szczelnym inkubatorze, bo zależało mi na tym, żeby tam żadne muszki ani roztocza się nie dostały. Obserwowałem to, jak się rozwija ten inkubator, jak te maluchy się rozwijają w inkubatorze. Zaglądałem, przewietrzałem codziennie, no i zapomniałem dwa dni przewietrzyć, a pająki właśnie w tym czasie przeszły na L jeden. Ich było bardzo, bardzo dużo, a pudełko troszeczkę za małe. I w momencie, kiedy przyszedłem przewietrzyć, już nie miałem czego wietrzyć. Wszystko niestety zdechło. Także jak policzyłem, było około stu pięćdziesięciu Poecilotheria formosa. Także myślę, że to największa moja porażka. Czym kierowałeś się przy powiększaniu swojej hodowli na początku przygody z pająkami? Hmm. Czym ja się kierowałem?
Mnie pytasz?
No.
Nie wiem.
Chciałem zawładnąć światem. Nie miałem jakiegoś wyznaczonego celu, e, tak jak każdy, chciałem zebrać ich jak najwięcej e, i z każdym zakupem oczywiście hodowla się powiększała, pająki rosły, musiałem dokupować terraria, potem regały, e, potem kolejne rosły i tak w kółko, w kółko, w kółko, aż w końcu jeszcze przed tym, zanim otworzyłem działalność, miałem około siedmiu ośmiu regałów pełnych e, pająków, także, także e, to po prostu postępowało tak jedno po drugim, nie miałem jakiegoś wyznaczonego celu. Pytanie ósme. Czy dbasz jakoś szczególnie o droższe i rzadsze ptaszniki? Czy częściej patrzysz, czy podłoże jest git, czy nie ma pasożytów i tak dalej? Mam taką półkę, która jest przeznaczona tylko dla mnie, w sensie pająki, które sam sobie kupuję, od L jeden i, i rzeczywiście tam zaglądam dwa razy w tygodniu. Są też gatunki takie, jak wcześniej wspomniałem, które są wrażliwe. Na przykład Te ornitoktoninę, S P Honsei, czy tego typu nowe gatunki, o których za dużo jeszcze nie wiemy i nie wiadomo, w jakich warunkach je przetrzymywać, także tam też częściej zaglądamy i one na przykład są karmione raz w tygodniu. Dziewiąte pytanie. Czy jest taki ptasznik, którego do dziś Pan się boi? Hmm, chyba nie. Nie, nie boję się żadnych ptaszników. Miałem, czuję jeszcze respekt i oczywiście nie biorę żadnych pająków silnie jadowitych na, na rękę, ale żebym się jakiegoś bał, to już raczej, raczej nie. dziesięć. Uważasz, że podział ptaszników na trzy kategorie, początkujący, średnio zaawansowany i zaawansowany, ma sens, czy raczej uważasz, że każdy uważny i myślący człowiek poradzi sobie z każdym ptasznikiem? E, ciężko powiedzieć na to, no, odpowiedzieć na to pytanie, ze względu na to, że jeżeli mm, ktoś jest początkujący, no to nie ma świadomości, czy poradzi sobie z szybko biegającym pająkiem. E, takie gatunki jak Irminia czy Cambri prędkością nie różnią się od silnie jadowitych, e, także jeżeli są w stanie takie osoby zająć się szybko biegającym pająkiem e, i włożą to maksymalnie dużo bezpieczeństwa i uwagi, to myślę, że poradzą sobie z takimi pająkami jak dla średnio zaawansowanych, a nawet dla zaawansowanych, jeżeli oczywiście dobiorą gatunek odpowiednio. E, Wszystko też zależy od tego, jakiej wielkości pająka sobie kupujemy, czyli jeżeli zakupimy sobie na przykład osobnika L jeden, to no, praktycznie wszystkie, wszystkie gatunki, czy to właśnie mm, silnie jadowite, czy nie, zachowują się tak samo, nie atakują, uciekają, także jesteśmy w stanie przyzwyczaić się do takiego pająka nawet silnie jadowitego. Myślę, że, że powinniśmy dzielić na, chociażby na, dla początkujących i dla zaawansowanych. Terraria robisz sam, czy gdzieś kupujesz? No nie mam niestety czasu na to, żeby robić terraria, czasu i chyba talentu, także terraria wszystkie, które mam na hodowli, są kupione. Czy możesz opowiedzieć coś więcej o książce, atlasie, który masz w planach? Jesteśmy w trakcie właśnie pisania książki, to nie będzie typowy atlas, tylko właśnie książka. Mamy już rozpisany konspekt i rozdziały, ale samo pisanie takiej książki będzie wymagało troszeczkę czasu, także no, będziecie musieli być cierpliwi, jeżeli czekacie na takie wydanie. Czy masz jakieś inne zainteresowania poza ptasznikami? E, tak, e, lubię fotografię, zresztą tak jak widać na naszym Instagramie i Facebooku, e, oraz e, lubię trochę posiedzieć w ogródku e, i pobawić się w, w ogrodnika. Pytanie czternaste. Czy ktoś kiedyś poznał Cię na ulicy jako tego od pająków? E, nie przypominam sobie, chociaż dwa tygodnie temu miałem taki przypadek, że przekroczyłem prędkość, pierwszy raz w życiu. Policja mnie zatrzymała, poprosiłem o szybki, szybki, <laughs> szybki mandat. Chciałem zapłacić kartą. Pan policjant szybko, szybko wszystko nabił, zaprosili mnie do samochodu, poszedłem zapłacić.
I mówię, że on przed przeprowadzką na koniec widzę, dostałem, dostałem mandacik na pożegnanie. A pani policjantka siedząca obok pyta się, czy już sprzedaliśmy ten dom i jak ja przewiozę pająki. <laughs> Także, także taka sytuacja. Piętnaste pytanie. Czy pojawią się w sklepie pająki właściwie? Na tę chwilę na razie nie planuję takich pająków, ani pająków, ani skorpionów. Tym zaczyna się zajmować mój brat, może w przyszłości on będzie miał coś w swojej ofercie. Skąd bierzesz pomysły na odcinki? Dużo, dużo odcinków jest nakręcanych dzięki sugestiom naszym, naszych widzów. Także jeżeli ktoś zadaje pytanie w komentarzach, bardzo często biorę to pod uwagę i staram się e, odpowiedzieć i na te pytania, które tam są zadawane w formie właśnie filmów. Pytanie siedemnaste. Czy stresowałeś się podczas nagrywania pierwszego filmu? Hmm. <laughs> Chyba było widać. Ogólnie no, kij miałem od pleców aż po koń-, końcówkę nogawki. Zresztą czasem mi do tej pory się zdarza, że, że jąkam się sporo przed, przed tym, e, zanim coś mi w końcu wyjdzie. Pytanie osiemnaste. Ile aktualnie masz kokonów i ile gatunków trafi w najbliższym czasie do sklepu? Kokonów nie mam wiele, bo odebraliśmy, mamy w tym momencie około dwunastu do piętnastu gatunków w inkubatorze. E, u samic jest, e, nie wiem, może z dziesięć kokonów, nie więcej, ale mamy bardzo dużą część samic do, dopuszczonych. Myślę, że to jest już ponad połowa tego, co mamy, a posiadamy ponad trzysta samic, także trochę tego jest już w cudzysłowie w planach. Zdarza Ci się sprzedawać pająki hurtowo, czy raczej wszystko idzie detalicznie? Rzadko, bardzo rzadko sprzedajemy pająki hurtowo, ze względu na to, że jest dużo zapotrzebowanie, niewątpliwie. Takie gatunki wyjątkowo liczne, czyli takie jakieś Parahybana, Colorata villosus czy Chromatus, no to rzeczywiście coś tam zdarzy mi się sprzedać hurtowo, ale że bardzo rzadko. A jeżeli już, to, to mam już tam swoich odbiorców. Czy możesz oszacować, ile miesięcznie wydajesz na utrzymanie hodowli? To raczej nie są duże koszty, ze względu na to, że sam hoduję karmówkę, także można zacząć od tego, że utrzymanie pająków kosztuje mnie tyle, co, co zakup karmówki dla, dla karaczanów, czyli marchewka, otręby, ewentualnie jakaś karma tam dla psów. Naliczyłem kiedyś właśnie, ile kosztuje mnie utrzymanie karaczanów. Mamy około piętnastu samli pełnych, czyli sto pięćdziesięciolitrowych pojemników i w każdym się mieści około trzy tysiące dorosłego karaczana i zużywam około dziesięć kilogramów marchewki miesięcznie oraz powiedzmy jedną trzecią worka otrębów plus jeden worek dwudziestokilowy karmy dla psów. Także to jest koszt nakarmienia tych pająków. I jeszcze oczywiście dochodzi do tego energia, czyli prąd i, i ogrzewanie. Ciężko mi to oszacować, bo hodowla znajduje się w domu i ten rachunek jeden przychodzi na całość. Za prąd w całym domu wychodzi nas różnie od miesiąca, zależy i od pory roku, ale od czterystu do pięciuset złotych, wliczając to też oczywiście koszty utrzymania tutaj energii na hodowli. A ogrzewamy i tak cały dom, także Podsumowując cały rok, wychodzi mi mniej więcej tyle samo ogrzewanie, co w innych domach osób, które pytałem, jak u nich wygląda właśnie wydatkowanie na ogrzewanie. Ile trwa najdłuższa wysyłka do klienta, od wysłania do dostarczenia? Teoretycznie to wszystko zależy od przewoźnika i bardzo często zdarza się, że te paczki po prostu dochodzą na drugi dzień lub maksymalnie w czterdziestu ośmiu godzinach, ale mieliśmy taki przypadek. W tamtym roku w listopadzie wysłaliśmy paczkę zaraz po święcie zmarłych do Anglii. Paczka zaginęła rzekomo. Po trzech miesiącach, na początku stycznia, odezwał się do mnie klient, że paczka dotarła do niego i o dziwo do przeżyło dziewięćdziesiąt procent pająków. Jeżeli chodzi o mm, czas dostarczenia paczek, to, to jest to mm, różnie. Zazwyczaj dochodzi w tym samym tygodniu, w którym nadajemy paczkę. Dlaczego nie przepadasz za ptasznikami z Afryki? Są to gatunki, które po pierwsze są silnie jadowite, ciężko się u nich operuje, zazwyczaj dużo pajęczyny robią, więc tam za dużo też nie widać. Jeżeli chodzi o, o same gatunki właśnie z Afryki, to są to pająki, które potrafią po jednej kopulacji zrobić kilka kokonów i jeżeli takiego murinusa dopuścimy, to w jednej wylince potrafi zrobić trzy kokony, w kolejnym, w kolejnej wylince zrobi kolejne trzy kokony i zazwyczaj ten pająk potem nam zdychał. Także jeżeli chodzi o samo utrzymanie pająków z Afryki i ich niedopuszczanie, no to okej, ale jeżeli je dopuszczamy, no to one nie pożyją tak, jak jest napisane w literaturze, około dwunastu do piętnastu lat, tylko maksymalnie sześć, siedem i, i nie dłużej. Także no, ciężko jest utrzymać pająki po prostu tak krótko żyjące, dopuszczając je. Jak radzisz sobie z ucieczkami pająków w domu? E, no, jeżeli jakiś pająk nam ucieknie, to praktycznie go nie, nie szukam, ze względu na to, że mm, hodowla jest w, w przerobionym garażu, a drzwi, które prowadzą do domu, są drzwiami e, zewnętrznymi, czyli takimi, które są na pełnym uszczelnieniu i nie, żaden pająk stąd się nie wydostanie, jeżeli ucieknie. Jeszcze dobrym sposobem jest właśnie tak, jak, jak zrobiliśmy to z ogrzewaniem. Wszystkie regały podnieśliśmy po prostu o dziesięć centymetrów, w sensie półkę dolną, i mamy przestrzeń na podłodze wolną praktycznie na całej wielkości hodowli, więc jeżeli coś nam ucieknie, to, to łatwo go zlokalizować, jeżeli znajduje się gdzieś przy podłodze. Także jeżeli coś ucieknie, to zbytnio się nie przejmuję. Jak opanować stres i strach towarzyszący przekładaniu pająków? Najlepiej jest zacząć od hodowania małych pająków i powiedzmy od tych L jeden, dwa, L trzy i obserwować i operować przy nich od samego początku, czyli jak rosną. Jesteśmy w stanie przyzwyczaić się do tego, że ten pająk nam rośnie. Widzimy na początku, że on nie zachowuje się jakoś no, mega agresywnie. Jesteśmy w stanie sobie z nim poradzić, nawet jak wejdzie nam na rękę, to też się nic nie wydarzy. A później po prostu no, doświadczenie, doświadczenie zbieramy i I to nam pozwala właśnie pozbyć się strachu. Ja po wielu latach miałem też takie sytuacje, że czy na przykład po, po ośmiu do dziesięciu latach, mimo że tam już miałem jakieś doświadczenie przy operacji w terrarium, przy jakimś tam silnie jadowitym gatunku, pająk wybiegł bardzo szybko i, i mimo że, że miałem jakieś tam już doświadczenie, ręka uciekała mi, jakbym był początkującym. Także nie da się takich odruchów do końca pozbyć. Czy gdy patrzysz na swoją hodowlę, uważasz, że to jest to i że nic nie trzeba zmieniać? Eee, nie mam takiego punktu. Ogólnie cały czas i całe życie coś zmieniam, coś wymyślam, coś dokładam, a to ten pająk jednak będzie w większym terrarium. No i właśnie jestem na etapie mm, zmiany oświetlenia, a już niedługo po przeprowadzce będziemy zwiększać wszystkim pająkom terraria, żeby zrobić im fajny wystrój, żeby to cieszyło oko. Podejrzewam, że jak już to zrobię, to wymyślę coś następnego. dwudzieste szóste pytanie. Jak zamierzasz przenieść hodowlę na Podlasie? Co skłoniło Cię do przeniesienia hodowli? Całą hodowlę przeniesiemy, a właściwie przewieziemy tak zwanym tirem, czyli ciągnikiem siodłowym razem z naczepą. Na początek oczywiście cały dom spakujemy w ostatni dzień, kiedy będziemy już przed samym wyjazdem, spakujemy tylko terraria i pająki, jakoś to zabezpieczymy, żeby się nic nie potłukło i, i tak jednym kursem wszystko przewieziemy. A co mnie skłoniło? No po pierwsze rodzina żony i, i piękne tereny, czyste powietrze, no i właściwie te walory e, przyrodnicze, no i najważniejsze e, rodzina. E, także, także to były najważniejsze elementy, jeżeli chodzi o, o naszą przeprowadzkę. I ostatnie pytanie, dwudzieste siódme. Jak planujesz zagospodarować nową hodowlę? Ile zajmie studio i jakie, jak będzie wyglądać? Teraz teoretycznie, jeszcze na planie, bo oczywiście nie ruszyliśmy jeszcze z budową, będziemy mieli sto sześćdziesiąt metrów kwadratowych przeznaczone właśnie na ten cel. Samo studio, jak dobrze pamiętam, będzie miało, pomieszczenie będzie miało siedem metrów na cztery, także no jest kawałek pomieszczenia. Będą także raz, dwa, trzy, cztery, pięć pomieszczeń, w których będziemy hodować pająki. Będą to no, różne strefy. Na pewno jedno, jedno pomieszczenie mm, przeznaczę na hodowlę pająków, które mają włosy parzące, bo jeżeli mamy to wszystko razem, tak jak teraz tutaj, to zdarza się, że jeżeli operujemy przy, przy takim terrarium, czy chociażby dopuszczamy, pająk się wyczesuje, te włosy się rozlatują po całej hodowli i często się zdarza, że już dawno nie mieliśmy kontaktu z tym pająkiem, a włosy jeszcze gdzieś tam się znajdowały i, i nas poparzyły. Także jedno pomieszczenie na pewno na włoski parzące w cudzysłowie, jedno na awikularinę, czyli wszystkie awki będziemy hodować w jednym pomieszczeniu. Te dwa pomieszczenia będą miały około dziewięć do dziesięciu metrów kwadratowych.
Wszystko jeszcze zależy, jak roz-, rozrysuję. Będziemy mieli mały magazyn, e, będziemy mieli też właśnie pokój czterdziestometrowy, gdzie będą wszystkie inne pająki, oprócz tych, które wcześniej wymieniłem. E, będzie kolejne pomieszczenie też trzydzieści pięć czterdzieści metrów, w którym będziemy mieli podrostki, maluchy i tam będziemy karmić, e, wszystko. I ostatnie pomieszczenie też około czterdzieści metrów kwadratowych, które będzie przeznaczone na jakiś tam właśnie magazyn i, i na pakowanie. Także będą tam stoły, mm, przeznaczone, e, do pakowania przesyłek. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o, o nasze, nasze plany, mm, hodowlane. Już niedługo zaczniemy z budową. Jeżeli ktoś by chciał pracować u nas, e, właśnie na Podlasiu, będziemy stacjonować blisko Szudziałowa, e, Supraśla, e, to serdecznie zapraszam do kontaktu, na pewno coś tam się znajdzie, bo, e, na, jesteśmy na etapie, e, poszukiwań chętnych. I to byłoby tyle z tych wszystkich, e, pytań i odpowiedzi. E, jeżeli macie jakieś dodatkowe, możecie zostawić je w komentarzach. E, na pewno na nie odpiszę. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam Was też na nasze media społecznościowe. Wszystkie linki, e, są pod filmem. E, dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku.